Hello, mordo, jestem Leon i tak chcę, chcę tak zrobić, że z kamerką będę nagrywać niedługo. Właściwie będę miał zasłoniętą twarz, ale niedługo. A dzisiaj gramy w jakieś o Angry Neighbor. Kupiłem sobie nową grę i gramy sobie. <clears throat> Przepraszam. Dobra, na początku każe mi wziąć taki. Y, o mam. Ale numer. Co jest? A jeszcze to może pierwszy klucze. Gdzie coś to jest podobne do jakbyśmy grali Hello Neighbor. Niedługo nagram Hello Neighbor. Zaufajcie mi. I niedługo będę nagrywać z kamerką. Na siebie będę miał zasłoniętą twarz. Ale będę nagrywać. Okej. Hello. Co jest? Co? Co jest? Co jest złapał? Co? Co jest? Ej. O! Ja cię nie wytrzymam. Nie, ja nie wytrzymam zaraz. Nie, nie, ja nie wytrzymam zaraz, naprawdę. Bierzemy latarkę, pukamy w niego. Pukamy, on jest głupi. Pukamy, pukamy. Idziemy do niego. Wytłumaczę. Czemu ty dzieci kradniesz? Czemu dzieci kradniesz? Zdążyłem powiedzieć. Wiecie co, bo pomyślałem, że tu jest jakiś sekret, że możesz to wziąć. No przy takiego tego. Albo muszę wziąć tego głupiego. To dowiemy się, co tam jest w następnym odcinku. Cześć!